Cześć! Jesteśmy na plantacji lawendy Lavendel Natur Haus w Rejowcu, skąd chcemy Wam pokazać, że nie tylko warto marzyć, ale można też te marzenia realizować. Żeby zanurzyć się w pięknych kolorach i zapachu lawendy, nie musicie jechać do Prowansji. Pani Monika i pan Ulrich stworzyli Prowansję tutaj, na Lubelszczyźnie. Miejsce to jest wyjątkowe, ponieważ zostało ono stworzone z miłości do rodzinnej ziemi, natury, wsi, ludzi i ciężkiej pracy, satysfakcjonującej i twórczej. Lawenda wykorzystywana jest w różnych dziedzinach. Przy produkcji kosmetyków, leków, ale także w kuchni jako przyprawa. W tym miejscu dowiecie się bardzo dużo o lawendzie, o jej właściwościach, rodzajach i kolorach. O tym, jak spełniać swoje marzenia, dlaczego warto tutaj przyjechać i jakie mają plany na przyszłość, opowiedzą Wam właściciele, pani Monika i pan Ulrich.
Nazywam się Monika Kestner, pochodzę z Rejowca, tutaj jest mój rodzinny dom. Pomysł na plantację w gruncie rzeczy zrodził się z zamiłowania też do kwiatów i do roślin, a przede wszystkim z patriotyzmu lokalnego. Chcemy promować i rejowiec, i lawendę, chcemy organizować półmaraton, biegi, rajdy rowerowe. Odwiedzając nas na plantacji można również zobaczyć, zwiedzić Pałac Ossolińskich. Mamy przepiękne tereny, czyste, nie ma tu przemysłu, są piękne szlaki rowerowe. Niedaleko mamy Podlasie, piękny Bug, kajaki. Chciałabym tu stworzyć coś specjalnego, taką Prowansję w Polsce, zrobić naprawdę duże pola lawendy. Rokrocznie dosadzamy nowe krzaki, nowe pola zasadzamy. Mamy już 24 tysiące krzaków w 12 odmianach. W przyszłym roku planujemy powiększenie o następne 40-50 tysięcy. Pomysłem również na tą plantację jest uprawianie lawendy ekologicznie, bez oprysków, bez pestycydów. Co roku czekamy na gości, otwieramy plantację dla nich. Bardzo się cieszymy, jak do nas przyjeżdżają. Zapraszamy do ogrodu takiego wiejskiego, swojskiego, z dziećmi. W przyszłości zamierzamy zbudować, rozwinąć bazę noclegową. Można napić się lemoniady lawendowej, zjeść dobrą szarlotkę, pobiegać, pospacerować po lawendzie. Najlepszym okresem na odwiedzenie naszej plantacji jest okres żniw, przedżniwny. W zależności od roku jest to początek czerwca, początek lipca. W tych miesiącach właśnie zaczynamy żniwa, trwa to około 3-4 tygodni. Zapraszamy do nas.
Lawenda posiada wiele korzystnych właściwości. Lecznicze, antyseptyczne, uspokajające, bardzo dobrze wpływa na nasz sen. Po zwiedzeniu plantacji i zrobieniu przepięknych zdjęć serdecznie zapraszamy Was do odwiedzenia sklepiku, w którym możecie kupić wspaniałe produkty lawendowe. Znajdziecie tutaj m.in. saszetki z lawendą, które należy mocno potrzeć i umieścić w szafie. Dzięki temu Wasze ubrania będą pięknie pachniały. Znajdziecie tutaj też mnóstwo lawendowych produktów, m.in. hydrolat lawendowy, który jest idealny do rozczesywania włosów. Ma też właściwości antyseptyczne. Lavendel Natur Haus produkuje także mydełka dla całej rodziny. Każdy z nich ma inne właściwości i na pewno bardzo Wam się spodobają. Olejki, kremy, mydła i balsamy to wszystko o pięknym zapachu lawendy i jej wspaniałych właściwościach.
Paru słów o destylacji naszej. Destylujemy tu jedna odmiana, która nazywa się Little Lady. Ta odmiana ma aż do 3% olejki, dlatego wybieraliśmy właśnie ta odmiana do destylacji. To jest prosta, zwykła destylacja na wodzie, to znaczy pchamy tu lawenda nasze, świeże, cięte kwiaty, do pełna wypełniamy wody, dajemy gazu i destylujemy. Tu mamy wytrząsnica, chłodzimy i tu nam wychodzi, jak widzicie, olejki plus woda lawendowa. Z góry są olejki, na dół jest woda lawendowa. I to jest baza naszej produkcji mydeł, produkcji różnych produktów, które mamy u nas w sklepie. No właśnie, to jest to. Olejki i woda lawendowa, znaczy hydrolat lawendowy, mają swoje właściwości. Na przykład hydrolat jest bardzo dobry do wzrostów włosów, wzmacniają cebuli bardzo mocne. Olejki są właśnie bazą do różnych produktów naszych, które zrobimy. Tak. Baza naszych wszystkich produktów jest właśnie olejek lawendowy, bardzo zdrowy olejek, bardzo mocny, jeśli chodzi o zapach. I na pewno hydrolat lawendowy, ponieważ jeśli zrobimy na przykład mydło, używamy hydrolat lawendowy, aby dać ten zapach tej lawendy też do mydło i tak dalej.
Swoje miejsce na ziemi można stworzyć samemu, a jest jeszcze piękniej, jeżeli dzielimy się nim z innymi. Miejsce to, Polska Prowansja, promuje cały region. Rejowiec, Chełm i Lubelszczyzna. Przyjeżdżajcie do Lavendel Natur Haus w Rejowcu. Warto tutaj odpocząć wśród pięknego zapachu lawendy. Do zobaczenia w kolejnym niezwykłym miejscu.